Kierownik się skończył, wybrzmiewa z wnętrza koalicji rządowej, jednak czy aby na pewno? Ja nazywam się Zuzanna Dąbrowska-Pieczyńska i zapraszam na kolejny wideokomentarz.
Donald Tusk pomylił się w sprawie międzynarodowej w najważniejszej rzeczy. Przypuszczał, że Donald Trump nie będzie prezydentem Stanów Zjednoczonych i nawyzywał go od agentów KGB. Dzisiaj z tego powodu Polska ma potworne kłopoty, że polski premier nie jest w stanie rozmawiać z amerykańskim prezydentem. Jeżeli pan mnie pyta, czy ja do kogoś, kto obrzuca błotem amerykańskiego prezydenta i nie jest w stanie go za to przeprosić, mam zaufanie, moja odpowiedź brzmi nie. Czy mam zaufanie do kogoś, kto losy mojej koalicji i wszystkich wartości, które są mi drogie, powierzył w ręce ludzi, których wieczorem w noc wyborczą widziałem, jak skaczą na własnym pogrzebie? Czy ja mam zaufanie do człowieka, który kampanię wyborczą powierzył ludziom, którzy opowiadali o jakichś swingujących powiatach, udowadniając, że nie mają kompletnie pojęcia o tym, czym jest kampania wyborcza w Polsce na prezydenta, a być może pokazujący, że oglądali kiedyś House of Cards z polskimi napisami?
Panie marszałku.
Kto panu uwierzy dzisiaj? Kto uwierzy dzisiaj, że człowiek, który nie wierzył, że Nawrocki wygra prezydentem i nawyzywał go od Alfonsów, nie wierzył, że Trump wygrał prezydentem i nawyzywał go od agentów KGB, jest w stanie prowadzić skuteczną polską politykę? Jak pan będzie oglądał spotkanie Donalda Trumpa z panem prezydentem Nawrockim, to i pan i ja będziemy widzieli spotkanie polskiego prezydenta i amerykańskiego, a Donald Tusk będzie widział spotkanie Alfonsa z agentem KGB. Nie chcę takiego premiera.
Ale panie marszałku, no dobrze, bo...
Na początku wielkie podziękowania za aktywność na moim kanale. Bardzo dziękuję za komentarze, za polubienia, za subskrypcje. Przy okazji serdecznie witam wszystkich nowych subskrybentów. Zmierzamy w kierunku 30 tysięcy subskrypcji i myślę, że 30 tysięcy to będzie dobry moment na zorganizowanie kolejnego politycznego live'a. Pierwszy był już dawno temu, a wydaje się, że to będzie dobry czas na podsumowanie kampanii, wyborów prezydenckich, ale też na skomentowanie takie na bieżąco tego, co dzieje się teraz w polityce. Bardzo dziękuję wszystkim z Państwa, którzy wspierają mnie poprzez wirtualną kawę. Jeżeli ktoś z Państwa zechciałby w ten sposób wyrazić docenienie mojej pracy, to link do wirtualnej kawy zostawiam w opisie. Ktoś by powiedział, Michał Kamiński się odpalił, wicemarszałek Senatu z PSL w końcu powiedział to, co myśli. No nie, Michał Kamiński, którego wypowiedź pokazałam Państwu na początku, to jeden z tych polityków, którzy dość często mówią to, co myślą, albo to, co inni chcieliby od nich usłyszeć. I zapewne niektórzy z Państwa pomyślą sobie, po co cytować człowieka, który przeszedł wszystkie możliwe formacje polityczne poza lewicą. Może nie warto przykładać nadmierną wagę do jego słów. Z jednej strony tak, no ale z drugiej strony, skoro Michał Kamiński to największa chorągiewka w polskiej polityce, to może ta chorągiewka dobrze czuje, skąd wieje wiatr politycznych zmian i może warto spoglądać w tamtym kierunku właśnie. I w ten sposób ja bym chciała potraktować wypowiedź Michała Kamińskiego, która od wtorkowego wieczoru rozpala Xa, rozpala media społecznościowe, rozpala wyobraźnię wielu tych, którzy chcieliby zobaczyć upadek rządu Donalda Tuska już teraz, a nie dopiero przy okazji kolejnych wyborów parlamentarnych. No i skoro potraktujemy Michała Kamińskiego jako chorągiewkę, która dobrze wieje, skąd wieje wiatr, a dodatkowo mamy liczne przecieki w różnych mediach związane z tym, jaka burza po porażce Rafała Trzaskowskiego wybuchła we wnętrzu koalicji rządzącej, no to już pewien obraz sytuacji się wyłania. Koalicji Obywatelskiej wściekłość, w Polsce 2050 wściekłość i przerażenie, bo partyjne doły domagają się dymisji zarządu partii. W PSL-u pytanie, co robimy dalej, do kogo się teraz przyczepić jako partia obrotowa, z kim zawiązać koalicję. Pojawiają się wyzwania do głębokich czystek, ale rekonstrukcji rządu, jak słyszymy nieoficjalnie, najprawdopodobniej w najbliższym czasie nie będzie. Taka rekonstrukcja, jeżeli będzie, to najprawdopodobniej po zaprzysiężeniu nowego prezydenta Karola Nawrockiego, czyli po 6 sierpnia. Teraz koalicjanci nie zgodzą się na rekonstrukcję, no bo wiadomo, o co chodziłoby w takiej rekonstrukcji, o odbieranie stanowisk koalicjantom. Przy okazji podziału rządowych posad, kiedy zawiązywała się koalicja Donalda Tuska, każdy z licznych koalicjantów chciał czegoś dla siebie. I zamiast najmniejszego, najskromniejszego rządu trzeciej RP, jak obiecywał Donald Tusk, dostaliśmy rząd największy, najbardziej rozbuchany. Po porażce kandydata Trzaskowskiego Donald Tusk chciał jak najszybciej przejść do rekonstrukcji, ale koalicjanci powiedzieli nie. Donald Tusk uznał, że faktycznie teraz zabieranie stanowisk Polsce 2050, PSL-owi i Lewicy mogłoby doprowadzić do upadku jego rządu, a przecież na przyszły tydzień mamy zapowiedziane głosowanie nad wotum zaufania wobec tego rządu. Na razie więc zmian nie będzie, a Donald Tusk i jego polityczni podwładni wydają się być jeszcze bardziej hojni w rozdawaniu stanowisk. I nie wiem, czy Państwo słyszeli o sprawie z Małopolski. Tam 24-letnia, wcześniej asystentka wojewody małopolskiego, 24-latka, podkreślam, będzie odpowiedzialna za komunikację medialną w Wydziale Zarządzania Kryzysowego i Bezpieczeństwa Małopolskiego Urzędu Wojewódzkiego. Nie jest to osoba przypadkowa, bo jest to działaczka Polskiego Stronnictwa Ludowego. Czyli tak, nie będzie rekonstrukcji na razie, ale będzie dodatkowe rozdawanie stanowisk. Wszystko oczywiście po to, aby przynajmniej jeszcze przez jakiś czas utrzymać spoistość koalicji rządowej, bo to, co dzieje się we wnętrzu rządu, no na pewno przyprawia Donalda Tuska o niemały ból głowy. Dziennikarze ujawniają kulisy spotkania liderów koalicji Donalda Tuska, koalicji 15 października czy też 13 grudnia.
Takie spotkanie odbyło się po przegranych przez Rafała Trzaskowskiego wyborach prezydenckich. Warto zaznaczyć, że jednym z problemów tejże koalicji było to, że tych spotkań do tej pory nie było. Chociaż na początku liderzy formacji tworzących rząd obiecywali sobie, ale także wyborcom, że będą spotykać się regularnie po to, żeby omawiać najważniejsze tematy i żeby na bieżąco wyjaśniać różne konflikty, żeby nie chodzić do mediów i żeby tam się wzajemnie nie oskarżać. To takich spotkań nie było, nie chcieli ze sobą rozmawiać. Hołownia nie chciał rozmawiać z Czarzastym, Czarzasty nie chciał rozmawiać z Kosiniakiem-Kamyszem, a we wszystkich nich narastała wściekłość na premiera Donalda Tuska. Dopiero klęska Rafała Trzaskowskiego była takim motywatorem do rozpoczęcia rozmów, no bo zaczęło się palić. Sytuacja stała się na tyle napięta, że Donald Tusk, który sam siebie ogłosił rzecznikiem tego rządu, uznał, no, że dobrze, no w końcu musi z tymi ludźmi, których nie lubi, których ma dość, ale którzy są mu potrzebni, musi z nimi się spotkać. I teraz przeczytam Państwu kilka cytatów od autorów podcastu Stan Wyjątkowy, którzy opisują właśnie kulisy tego spotkania liderów koalicji. Najspokojniejszy z tej trójki, czyli Hołowni, Kosiniaka-Kamysza i Włodzimierza Czarzastego, jest Czarzasty. Jego kandydatka w wyborach prezydenckich miała niezły jak na lewicę wynik, a nie jest wykluczone, że do wyborów w 27 pójdzie z Adrianem Zandbergiem. Zdecydowanie większe emocje buzują w Polsce 2050. Szymon Hołownia będzie chciał się przy każdej możliwej okazji dystansować do premiera Tuska, co może w najbliższym czasie powodować wstrząsy w obozie władzy. Większy spokój zachowuje Kosiniak-Kamysz, bo co prawda PiS kusi PSL rządem technicznym, ale ludowcy w ogóle nie chcą rozmawiać z pisowcami. Niemniej zarówno wewnątrz partii Tuska, jak i w koalicji rządzącej nastroje są minorowe. Słychać głosy o konieczności rozliczenia winnych porażki. I o ile koalicjanci Donalda Tuska są podzieleni w niemalże każdej kwestii, to są zgodni co do jednego, że druga przegrana Rafała Trzaskowskiego, przegrana, która jest traktowana jako osobista porażka Donalda Tuska, musi doprowadzić do detronizacji Tuska właśnie z roli szefa i kierownika polskiej koalicji, polskiego rządu.
Ja mam taki odsłuch ze spotkania koalicyjnego, to <laughs> zaglądam do swoich plotek. To jeszcze wrócimy, drodzy Państwo,
Katalog plotki <laughs> na komputerze.
Plotonotatki.
do swojej
To półtorej godziny przed nami.
plotonotatki. Generalnie tak. Proszę się nie przywiązywać do konkretnych słów. To jest relacja człowieka, który dostał ten komunikat od swojego lidera bezpośrednio, a lider był na spotkaniu. Generalnie było tak. Dlaczego Rafał przegrał? Bo każdy by przegrał, bo ich jest więcej.
Generalnie rząd, polityka komunikacyjna leży, no to jest akurat fakt. Ale nie potrzebuje, rząd nie potrzebuje rzecznika, bo premier jest najlepszy, jak co wtorek przez 7 minut przed rządem powie, co myśli o partii i państwie i mamy się tym zadowolić.
Powtarzamy to państwu dwa razy w tygodniu w każdym stanie wyjątkowym.
Nie będzie żadnego resetu programowego rządu, czyli określenie na nowo jakichś priorytetów, złożenie konkretnych obietnic, bo rząd nie powinien teraz okazywać słabości. Nie powinniśmy przepraszać, nie powinniśmy mówić, że nam nie wyszło, nie powinniśmy umawiać się na nowe cele. 10 milionów ludzi oczekuje, żebyśmy obronili ich przed PiS-em. Teraz są załamani, niektórzy popłakują w rękaw, ale za 2-3 dni im przejdzie. Taka jest w tej chwili według moich rozmówców nastawienie Tuska.
Liderzy ugrupowań koalicyjnych chcą wykorzystać sytuację, aby wzmocnić się kosztem premiera, co również pokazuje, że rekonstrukcji na razie nie będzie. Będzie podbijanie stawki, no bo Donald Tusk jest w sytuacji dla siebie bardzo niekomfortowej, jest postawiony pod ścianą. Albo będzie słuchał tego, czego chcą od niego koalicjanci, albo po prostu rząd mu się rozsypie. Dalej Dominika Długosz zwraca uwagę, że chociaż od dawna obserwuje politykę Donalda Tuska, nigdy nie usłyszała tyle razy, co w powyborczy poniedziałek, że kierownik się skończył. Wszyscy chcą w tej chwili coś na nim wymusić, tylko to są o tyle gry i zabawy dzieci, że Tusk nie może rządzić bez nich, ale oni też nie mogą bez Tuska. Koalicjanci znaleźli się więc w klinczu. Jeżeli będą przedterminowe wybory, mniejsze partie mogą nawet nie wejść do Sejmu. A jeżeli rząd upadnie i władzę przejmie PiS, premier Tusk może skończyć w więzieniu. Takie strachy panują dzisiaj w koalicji rządowej. Wizja więzienia dla Donalda Tuska stała się bardziej realna niż kiedykolwiek w ciągu niecałych 2 lat rządów tej koalicji. Dlatego przyspieszonych wyborów, o czym przekonani są prowadzący podcastu Stan wyjątkowy nie będzie. Co więc zaoferuje nam Donald Tusk w najbliższym czasie? I mówiąc o najbliższym czasie, ja mam na myśli najbliższy tydzień. Nie jestem na tyle odważna, żeby ryzykować stawianie tez dotyczących, co wydarzy się po tym, jak w Sejmie odbędzie się głosowanie nad wotum zaufania dla Donalda Tuska. Zakładam, że jednak różnymi metodami, właśnie rozdawaniem stanowisk w terenie działaczom formacji koalicyjnych, Donald Tusk jednak przymusi koalicjantów do tego, żeby podnieśli rękę za udzieleniem jego, no ale także ich własnemu rządowi wotum zaufania. Są sobie wzajemnie potrzebni. Nie mogą teraz doprowadzić do rozpadu tego rządu, bo przyspieszone wybory, kiedy fala prawicowa jest ewidentna i kiedy sytuacja społeczno-polityczna gra na korzyść PiSu i Konfederacji, Dla takiego PSL-u, czy dla takiej bardziej może nawet Polski 2050, doprowadzenie do ponownego wcześniejszego głosowania w wyborach parlamentarnych oznacza bardzo prawdopodobnie niedostanie się do Sejmu. I też patrząc szerzej, dalej, analizując to, jak układa się polityka już od wielu lat w naszym kraju, jeżeli ktoś na tym wszystkim straci, jeżeli ktoś odejdzie w polityczny niebyt, to nie będzie to Donald Tusk. To będą ludzie tacy jak Szymon Hołownia, wykorzystani i porzuceni. Zachęcam Państwa serdecznie do dyskusji w komentarzach. Proszę o polubienie tego materiału, podawanie go dalej, a także o subskrybowanie mojego kanału. I cóż, już teraz zapraszam na kolejny wideokomentarz.